Medytacja Czuła przestrzeń zmienności. Usiądź lub połóż się wygodnie. Zamknij oczy. Daj sobie chwilę, by zauważyć, że jesteś. Oddychaj łagodnie. Nie trzeba nic zmieniać. Niech oddech prowadzi cię sam. Poczuj swoje ciało. Nie przez ocenę, lecz przez obecność. Zauważ, jak się dziś ma, bez oczekiwań, bez krytyki. Czy coś boli? Czy coś pulsuje? Czy coś zmiękło? To wszystko jesteś ty, cała. Wyobraź sobie, że jesteś częścią natury, bo jesteś zmienna, cyklotymiczna, wrażliwa, potężna, tak potężna również w chaosie, w dniach, gdy nie wiesz, gdy płyniesz, gdy się rozbijasz. To nie jest słabość, to twoja fala. Wyobraź sobie, że jesteś oceanem, czasem łagodną taflą, czasem sztormem, czasem głębią, której nikt nie widzi. Masz prawo być każda. Masz prawo być zmienna.
Twoje emocje są jak przypływy i odpływy. Twoje myśli jak chmury nad wodą. Pojawiają się i znikają. Twoje ciało jak ziemia święta, czująca, mądra. Powtórz w myślach lub na głos. Jestem cała, nawet gdy się zmieniam. Moja zmienność jest moją mocą. Nie muszę być taka sama każdego dnia. Moje emocje są informacją, nie problemem. Zasługuję na czułość nawet, a może zwłaszcza, gdy jestem krucha. Pozwól sobie czasami nic nie robić. Po prostu bądź ze sobą. Złóż dłonie na sercu, jeśli chcesz. Oddychaj do środka. I jeśli coś dzisiaj w tobie mówi, jestem za bardzo, pozwól drugiemu głosowi szepnąć, nie, jesteś dokładnie taka, jaka miałaś być. Kiedy będziesz gotowa, powoli wróć. Porusz delikatnie dłońmi, ramionami. Uśmiechnij się choćby od środka. Zmienność nie czyni cię niestałą, czyni cię prawdziwą. I to jest twoje światło.